Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Ja jestem Malta i zapraszam was do niecodziennego materiału, a mianowicie jest to materiał informacyjny. W tą sobotę nie było filmu, bo nie wyrobiłem się z całym projektem, jaki dla was przygotowuję. Cały projekt zostanie wam pokazany już w najbliższą sobotę, więc nie zapominajcie o zostawieniu subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby was materiał nie ominął. Prócz tego chciałbym wam podziękować za ostatnią aktywność na kanale, którą zrobiliście, a mianowicie odcinek 5 z serii Minecraft Create. Obejrzało blisko 1000 osób, za co bardzo chciałbym wszystkim osobom podziękować. Zostawiliście ogrom łapek w górę i dodatkowo nowe osoby przybyły. Jest aktualnie nas blisko 10 osób i mam nadzieję, że do końca czerwca uda nam się wbić tą magiczną liczbę początkową, a może i nawet więcej. Więc drogi widzu lub widzko, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę, z góry dzięki. Więc tyle na dzisiejszy niedzielny materiał i widzimy się w najbliższą sobotę na naszym kanale. Siema!